Czarna. X-Paka, X-Paka. X-Paka jedzie, borowiki, uważajcie, bombcie.
To kurwa... Ale to ja nie wiem...
X-Paka. Ucieka, ucieka X-Paka. O kurwa! O kurwa, LSPD!
Stój, stój!
Co jest? Niech bombie, pa.
Nie możemy... Nie bombcie policji, bo ich w ogóle tu nie... Ej, ale on wie, że nie może tu jechać, nie? Ej, pomagamy policji?
Tak.
Tego białego.
Pomóż mordzia.
To są dwie puste.
Do mnie strzela policjant, no oni do mnie strzelają, ty.
Poddaj się. Strzelam.
Poddaj się, poddaj się, poddaj się, poddaj się.
Jakiś chłop w lokalsie śpi.
Dobra, ty, nie to idioto.
Ręce!
Kurwa.
Ręce!
Dobra, bombie.
Stój!